Z tej strony Steven220. Jak widzicie, pierwszy raz poznajecie tą, może gracie w nią, ale to jest pk xd jak coś. I to jest pierwszy sezon pk xd prawdziwe życie. Nie ma teleportowania się, takich innych dziwnych rzeczy. Ja to jest jak coś maska, więc się lepiej przebiorę, kurczę. No. Bo... A! Dajcie znać, jeżeli chcecie, żebyście... Napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrywał z kolegami. Albo nie. Co ja robię? Dobra. Mięte. Nie wiem, jakie ubranie. No, wezmę mniej więcej o takie o. Takie spodnie sobie wezmę. Taką? Nie, tą. Żeby nie w sumie. Taką. I z tą. Gdzie te buty? Takie. Ja nie mam żadnych kapci. Dobra. I idziemy do szkoły. Plecak jeszcze sobie ubiorę. Tylko idziemy do szkoły. To tu były plecaki. Chyba później mam pracę, nie? Czy nie? Muszę sprawdzić, ale raczej tak. Więc pójdziemy później po szkole do pracy. No niestety, Hektor. Nie mam czasu. Jaki lag? Wiesz, czasami są w grach takie lagi. Idziemy. Jak tam spadnę, to się odrodzę, jak to tak mnie zamorduje bardziej. Boże, co ja robię?
Dobra. Ej, gdzie ja idę? Do szkoły miałem iść. Ja nie miałem iść do żeby robić questa. I to jest mój pierwszy odcinek. Jak ja się stresuję, kurczę. Dobra. A, książka, moja szafka. O, ktoś ma słonia. Ja pamiętam, kiedy pierwszy raz. To jest pierwszy sezon w ogóle. Wszystko pierwsze. Jak coś, to pierwszy sezon trwa 130 odcinków. Więc... Jest? Nie, 140, tak, 140, więc spoko. Jeszcze mam 139 odcinków i nie wiem, czy codziennie będę oglądać zależy od czasu, bo wiecie, ja też się uczę zdalnie, bo ja mam 8 lat. Może wy też, ale dobra. Dobra, koniec tej szkoły, elo. Spadamy. Można robić wagary nawet. Nie, w tej jest brzydka. No właśnie, znajomi. No nie, już nie mam Kacpra. Już nie mam tego Babilora. On był epicki. Babilor epicki. Ej, jak widzicie, to tam jest fryzjer. Po pracy wam pokażę. O. 3 zamówienia. I lecimy. Później jeszcze może skoczymy do z ubraniami. To jest mój ulubiony klient. Ten drugi to jest mój ulubiony klient. Teraz idę do tego klienta, którego mega, mega bardzo nie lubię. Dziękuję za stówkę.
Boże, dopiero teraz mi się zaczęła praca. Jeszcze trochę trzeba, no. Jeszcze tak, no. Trochę jeszcze. 7 lat pracy. Ci. Ale łatwo. Trzygwiazdkowy pizzer. Jestem rekordzistą. Nikt nie jest lepszy ode mnie. Później pójdziemy na takie wyścigi. Ale nie, akurat dzisiaj ostatnie zamówienie, koniec roboty. Kończymy dniówę później. Bo ja zawsze szybko to lubię. Specjalnie. Więc... Ale naprawdę powiedzcie, czy chcecie, żebym nagrywał z kolegami, czy nie, bo tak samemu jest głupio trochę. Z kolegami jest lepiej. Moja ulubiona klientka.